Włodzimierz Bączkowski zaliczany jest do grona najwybitniejszych przedstawicieli polskiej myśli strategicznej i polskiej myśli geopolitycznej. W swojej działalności i w swoim pisarstwie politycznym wiele pisał o Rosji, wiele pisał o szeroko pojętej tematyce wschodniej. To jego działaniom między innymi zawdzięczamy powstanie jednego z pierwszych ośrodków eksperckich, które zajmowały się właśnie tematyką wschodnią. Mowa tu o Instytucie Wschodnim, który działał w Warszawie w dwudziestoleciu międzywojennym i który był wspierany przez ówczesny polski wywiad, słynną dwójkę. Bączkowski redagował i był związany z szeregiem pism, magazynów, które zajmowały się tematyką Rosji Sowieckiej, tematyką szeroko pojętego Wschodu. Wśród tych pism warto wymienić m.in. Wschód Orient, pismo, które wstało na bardzo wysokim poziomie merytorycznym i które wciąż jest dostępne w internecie. Można przekonać się, jak polscy publicyści, jak polscy myśliciele polityczni myśleli i pisali o ówczesnym Dalekim Wschodzie. Bączkowski w swojej działalności publicystycznej, w swojej działalności eksperckiej skupiał się bardzo mocno na tematyce Rosji. Badał także rosyjską kulturę strategiczną. To właśnie rosyjskiej kulturze strategicznej w dużej części poświęcone jest jego prawdopodobnie najlepsze dzieło, książka, która przeszła do historii, jest właściwie, można powiedzieć, w kanonie książek, które stanowią podstawę badań nad sowiecką Rosją. Mówię tutaj o książce Rosja wczoraj i dziś. Książkę, którą Bączkowski wydał w Jerozolimie w 1946 roku i która, jak wiele wskazuje, być może stała się jego przepustką do Stanów Zjednoczonych, gdzie po II wojnie światowej pracował w Bibliotece Kongresu. Jak wskazują odtajnione w 2015 roku akta Centralnej Agencji Wywiadowczej, Bączkowski był rozpracowywany przez amerykański wywiad właśnie pod kątem pozyskania go do współpracy z racji jego dogłębnej znajomości tematyki sowieckiej Rosji. Na co zwraca uwagę Bączkowski w swoich studiach dotyczących Rosji? Między innymi zwraca uwagę na to, że istnieje pewna ciągłość, ciągłość myśli strategicznej, ciągłość kultury strategicznej, I to, że mapy mentalne rosyjskich elit, czy mówimy tutaj o elitach carskich, czy o elitach sowieckich, nie ulegają znaczącym zmianom. Bączkowski zwraca uwagę, że Rosja w swojej historii ekspandowała i rozwijała swoje imperium we wszystkich kierunkach. Równocześnie zwraca uwagę, że zabezpieczenie flanki zachodniej i wschodniej tych kierunków pozwalało Rosji na ekspansję na kierunku południowym, w obszarze Kaukazu czy Azji Centralnej. Przede wszystkim jednak Bączkowski zwraca uwagę na istotną i kluczową rolę aparatu bezpieczeństwa i służb specjalnych w rosyjskiej kulturze strategicznej. Podkreślał, że właściwie każdy reżim rosyjski, począwszy od carskiej Rosji, nawet od czasów Iwana IV Groźnego, kończąc z kolei na reżimie komunistycznym, opierał się w dużej mierze właśnie na bardzo mocnej pozycji służb specjalnych, które to stanowiły w jego opinii podstawową siłę Rosji, rosyjskiego państwa i stanowiły główne narzędzie do realizacji rosyjskich celów strategicznych. Z czego wynikała ta dosyć szczególna pozycja służb specjalnych w rosyjskiej kulturze strategicznej? Otóż Bączkowski twierdził, że jest to wynikiem okupacji mongolskiej i przejęcia przez kształtujące się rosyjskie elity w tamtym czasie zwyczajów i wzorców postępowania, metod walki, metod realizacji celów politycznych od mongolskich chanów, którzy to z kolei wiele zaczerpnęli z cesarskich Chin. Między innymi Bączkowski wskazywał na to, że to właśnie armia Czyngis-chana w dużej mierze opierała się na bardzo rozbudowanej siatce zwiadowczej, wywiadowczej, na tym, że wszystkie kampanie prowadzone przez mongolskich wodzów były wcześniej bardzo drobiazgowo przygotowywane pod kątem właśnie pozyskanych przez zwiadowców, wywiadowców informacji. To właśnie mongolscy dywersanci, jeśli tak można ich nazwać, przygotowywali grunt pod kolejne inwazje wielkich konnych armii stepowych jeźdźców, siejąc ferment w szeregach wroga, rozsiewając plotki, dezinformacje, a następnie dopiero na tak przygotowany grunt wkraczała mongolska armia, która można powiedzieć, że stawiała kropkę nad i. Te wszystkie wzorce i metody zostały przejęte przez rosyjskie elity polityczne i stąd właśnie zdaniem Bączkowskiego wynikała mocna pozycja służb specjalnych w rosyjskiej kulturze strategicznej, która bez względu na rodzaj reżimu cały czas trwała i była podporą każdego rosyjskiego reżimu. Na to właśnie zwracał uwagę Bączkowski. Z drugiej strony, zdając sobie sprawę z słabości państwa rosyjskiego, Bączkowski był jednym z piewców idei prometeizmu, czyli rozbicia rosyjskiej państwowości po szwach narodowych poprzez wspieranie wszelkiego rodzaju irredent, ekstremizmów politycznych, które mogłyby właśnie szkodzić tej państwowości, które mogłyby rozsadzać Rosję od środka. Wówczas w dwudziestoleciu międzywojennym była to bardzo dobra i logiczna koncepcja intelektualna, natomiast wówczas państwu polskiemu nie starczyło ani sił, ani zasobów na to, żeby taką politykę realizować. W swojej działalności publicystycznej Bączkowski dużą wagę przywiązywał także do relacji polsko-ukraińskich. Uważał, że być może w przyszłości niepodległe państwo ukraińskie, które byłoby blisko związane z Polską, jest gwarancją odsunięcia zagrożenia rosyjskiego. Uważał także, że niepodległa Ukraina ma rację bytu tylko i wyłącznie w sojuszu z Polską, bo tylko w ten sposób również jest w stanie uniknąć zagrożenia rosyjskim imperializmem. Postulował przede wszystkim liberalizację prawa w ówczesnej Polsce, tak żeby mniejszość ukraińska mogła cieszyć się jak największymi swobodami. Oczywiście oprócz postulowanych przez Bączkowskiego dobrych relacji polsko-ukraińskich, wspominał on także niejednokrotnie o tym, że powinniśmy budować także przyjazne kontakty i przyjazne relacje z innymi kształtującymi się na terenie ówczesnego Związku Radzieckiego narodami, między innymi także z Litwinami. To właśnie prometeizm, bliskie i przyjazne stosunki z Ukrainą i z Ukraińcami oraz właśnie dogłębna znajomość rosyjskiej kultury strategicznej, jej fundamentów stanowią o wyjątkowości publicystyki, o wyjątkowości analiz Włodzimierza Bączkowskiego. Więcej na jego temat, na temat jego pism dowiecie się Państwo z numeru 18 pisma Układ Sił. Zachęcam serdecznie do lektury.